Serdecznie witam wszystkich zaproszonych gości, pana dyrektora, grono pedagogiczne, rodziców oraz was, koleżanki i koledzy, w tak uroczystym dniu Święta Patrona Szkoły.
Wróćmy więc zatem pamięcią do tej ważnej, radosnej daty, jaką był dzień 22 maja 2011 roku. Minęło już 5 lat od dnia, kiedy nasza szkoła nosi imię świętego Eugeniusza de Mazenod, założyciela misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej biskupa Marsylii. W tym szczególnym dniu pragniemy uczcić jego pamięć, oddać hołd i wyrazić wdzięczność za to, że był i jest wśród nas, za to, że uczy, jak mądrze żyć, jak rozdawać miłość i dobro, aby świat stał się coraz lepszy.
W tym roku uroczystość ma szczególny charakter, bowiem nawiązuje do 80. rocznicy przybycia misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej do najstarszego polskiego sanktuarium Świętego Krzyża i przyjęcia opieki nad relikwiami dzieła Krzyża Świętego. Ten świętokrzyski jubileusz wpisuje się w dwustulecie istnienia Zgromadzenia Misjonarzy Oblatów.
Rok 2016 to także wyjątkowa data dla wszystkich Polaków. Chrzest księcia Mieszka I. Jest ona najważniejszym wydarzeniem w całych dziejach państwa i narodu polskiego. Chrześcijańskie dziedzictwo aż po dzień dzisiejszy kształtuje losy Polski i każdego z nas. Zgodnie z tradycją chrzest odbył się 14 kwietnia 966 roku. I to wtedy też narodziła się Polska do nowego chrześcijańskiego życia. Narodziła się dla świata w każdym rejonie Europy.
Gwiazdy Od Bałtyku po Giewontu krzyż, tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest, jesteśmy krajem chleba, silnym miłosierdziem Pana. Tu silna wiara nadaje życiu blask. Nadzieja pomaga odkrywać zmagań sens. A miłość, miłość jest największa. Potrzebna do życia jak chleb. Od Bałtyku po Giewontu krzyż, tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest jesteśmy krajem chleba, silnym miłosierdziem Pana. Od Bałtyku po Giewontu krzyż, tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest jesteśmy krajem chleba, silnym miłosierdziem Pana. To korzenie sprawiają, że drzewo mocne jest, a chrzest rodzi życie Boże w nas. Więc bądź świadkiem Pana i nieś Chrystusa w świat. Od Bałtyku po Giewontu krzyż, tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest jesteśmy krajem chleba, silnym miłosierdziem Pana. Od Bałtyku po Giewontu krzyż, tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest jesteśmy krajem chleba, silnym miłosierdziem Pana. Jezu miłosierny, Panie nasz, Matko miłosierdzia Maryjo, Weźcie swą opiekę nasz słowiański dom. Od Bałtyku po piechotę krzyż, tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest jesteśmy krajem chleba, silnym miłosierdziem Pana. Od Bałtyku po piechotę krzyż, tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest jesteśmy krajem chleba, silnym miłosierdziem Pana.
1050 lat historii z Bogiem, wiary narodu w drodze do wolności. Miliony krzyży, co znaczyły prawo, pisane dekalogiem i prawem miłości. Mieszków i Bolesławów, pochylone głowy i Boże imię, które nas wspierało. Przez chrztu sakrament u początku Polski, które swym duchem przez wieki czuwało. Do dziś ten strumień wiary nas obmywa poprzez stulecia na niełatwych drogach. To dzięki niemu trwaliśmy przez wieki przed murzem chrześcijaństwa i redutą Boga.
Trzeba nam bronić dziedzictwa narodu, każdego dziecka u źródła chrzcielnicy, aby nasz naród zawsze wierny Bogu, z męstwem dochował Bożej obietnicy. Czuwałeś, Panie, z nami w tylu bitwach, wiodłeś nasz naród z Maryją przez dzieje. Prowadź nas dalej w kolejne stulecia, bo tylko w Tobie mamy wciąż nadzieję.
Kto ty jesteś?
Polak mały, orzeł biały, między swymi, polskiej ziemi, mą ojczyzną, krwią i blizną, kocham szczerze, Polskę wierzę.
Jaki znak twój? Gdzie ty mieszkasz? W jakim kraju? Czym ta ziemia? Czym zdobyta? Czy ją kochasz? A w co wierzysz?
Już w przedszkolu dzieci wiedzą, co to Wisła, co to Bałtyk, że na Śląsku leży węgiel, a znów góry to są Tatry. Taki polski elementarz, raz zobaczysz i pamiętasz. Polskie ABC, każde dziecko o nim wie. Boli głowa, boli serce, jak literka boli serce. Coraz lepiej Czyta się nasze polskie ABC. Kiedy będę taki duży, jak na przykład rodzice, ciągle w kinach i w podróży, poznam kraj okolice. Ja zakładam Wisły Śląska, nowa Polska jest jak książka. Nasze polskie ABC, każde dziecko o nim wie. Wchodzi w głowę, wchodzi w serce, jak literka po literce. Coraz lepiej czyta się nasze polskie ABC.
W dziejach naszej historii i życia wpisywanych jest wiele dat i osobliwości. Każdy poznany człowiek przedstawia w nas cząstkę siebie, jest naszym wzorem i autorytetem. Poznając jego naukę, czerpiemy wiele ze skarbnicy jego myśli i czynów. Takim ideałem jest nasz patron święty Eugeniusz de Mazenod.
Ideały są jak gwiazdy. Jeśli nie można ich dosięgnąć, to należy się nimi kierować. Te słowa to bezcenny drogowskaz, który mówi nam, jak żyć i postępować. To właśnie nasz patron jest tego przykładem. Zostawił nam testament wielkiego dziedzictwa, któremu najmniej wiara, nadzieja i miłość.
W ludzkim sercu mieści się świat, w ludzkim sercu mieści się Bóg. Jedno serce łączy i krzyż, ta najprostsza z misyjnych dróg. Jedno serce łączy i krzyż, ta najprostsza z misyjnych dróg. W drzewie krzyża szumi wiatr miłości, w życiodajnej strąca krwi owoce. Zbiera wszystkie serce swe
Panie, wołałeś mnie. Twój głos jak wiatru powiew podawał duszy zew. Głos cichy, ale mocny, wołał, wzywał mnie nieustannie. Pójdź, pójdź za mną. Pukałeś do drzwi serca. Ono zamknięte było. U wrót jego czekałeś. Wreszcie się otworzyło. Wybrałeś mnie dla siebie. Wybrałeś pył i błoto. Kazałeś pójść za sobą. Dlaczego, pytam, i po co? Rzuciłeś na mnie okiem. Zechciałeś ubogacić stworzenie łask potokiem. O chwilo najszczęśliwsza wśród moich młodych lat. Bóg szczęściem mnie obdarzył, jakiego nie da świat. Zwyciężył, podbił mnie. W zamian za serce me dał dla mnie serce swe.
Usłyszał kiedyś głos z niebios Pana: jesteś stworzony do wyższych celów. Masz przywdziać skromny ubiór kapłana. Na moje słowa czeka wielu.
Dam ci moc grzechów odpuszczenia i chleb przemieniać w moje ciało. Lud mój wiódł będziesz do zbawienia, łask moich zyskasz niemało. Pójdziesz przykazań prostą drogą, w ubóstwie, pokorze i czystości. Żadne złe moce cię nie zmogą, gdy wytrwasz w mojej miłości. Zrozumiałem Boże powołanie, odrzekł cicho w pokorze, niech się Twoja wola stanie. Kapłańskie śluby chętnie złożę.
To on każdego dnia widzi czyjeś łzy. Cierpi razem z tymi, którzy nie znają jeszcze Jezusa. Mówi, że wiara jest podstawą życia, że bez niej nie byłoby niczego. Jego serce jak u nikogo, aż spękane o nadmiaru miłości i zrozumienia, rozdarte pomiędzy dwoma światami, czeka na łaskę i zbawienie Najwyższego. Jego dusza jak lustro wody, niezmącona i czysta. Po kawałku oddaje ją Panu Bogu na wieczne przechowanie.
Na wezwanie Chrystusa idźcie i nauczajcie. Idą kapłani i misjonarze do tych zagubionych owieczek Chrystusa, niosą im swoje gorące serca i gotowość głoszenia Ewangelii, ale często stają się bezradni w sytuacji tak tragicznego losu ludzi, którym najpierw trzeba dać chleba, przyodziać i opatrzyć rany.
Być misjonarzem to zryw ducha do najwspanialszych zadań chrześcijanina. To pęd do niesienia światła, nadziei i miłości wśród najuboższych narodów. Misjonarzem może być każdy człowiek, który głosi Chrystusa słowem i przykładem.
Ludziom nieście, bo każdy człowiek to wasz brat. Maryi sercu utkwi wzrok, by matką mu być chciała. Z dobrą światu miłość nieść, o oblatach misjonarza. Kochajcie Boga w najwierniejszym, miłością podbijajcie świat. Pokój Chrystusa ludziom nieście, bo każdy człowiek to wasz brat. Kochajcie Boga w najwierniejszym, miłością podbijajcie świat. Pokój Chrystusa ludziom nieście, bo każdy człowiek to wasz brat.
Klucz w kieszeni, uśmiech na twarzy i dom, w którym nawet pies nie czeka. Tutaj misja, a tu powołanie, obowiązek ratować człowieka. Ale jak ratować, kiedy serce boli i samotność uwiera jak szpilka? Tak po prostu? Przygarnąć do siebie i utulić w ramionach, choć chwilkę. Bóg wysoko, a ludzie na ziemi. Lata świetlne inaczej się liczą. Z samotności czasami się śpiewa, czasami krzyczy. Powołanie, takie mądre słowo, trzeba wierzyć, inaczej się żyje. A tymczasem trzeba trzymać serce, które nie wie, jak żyć, chociaż bije. Klucz w kieszeni, uśmiech na twarzy i dom, w którym nawet pies nie szczeka. A tymczasem trzeba wejść do domu, w którym ktoś najbliższy na nas czeka.
Na brzegu Puszczy Dzikiej, w dalekim obcym kraju, ojcowie misjonarze na pomoc wciąż czekają. Już zgromadzono drewno i gliny ile trzeba, by wybudować skromny domek dla Króla Nieba. Lecz do wybudowania kościoła i ołtarzy potrzebna jest pomoc najmłodszych misjonarzy. Nie muszą nosić cegieł, lecz wtedy kościół stanie, gdy włączą swą modlitwę, swój pacierz i różaniec. O niechże się nie martwią ojcowie misjonarze, kościół na brzegu puszczy wybudujemy razem. A kiedy przy ołtarzu już lampka będzie świecić, będzie cichutko szeptać, tu pomagały dzieci.
Przed misjonarzem droga daleka. Kto mu pomoże spakować plecak? Zabrać ze sobą musi koniecznie to, co pomoże pracować bezpiecznie. Ale uwaga, nie zwykłe treści w tymże plecaku trzeba umieścić. W sercu misjonarza miłość Boża gości. Dla siebie nic nie bierze, niczego nie zazdrości. Żyjąc z Ewangelią miłości orędzie, przykład dobry daje, dokądkolwiek przybędzie. Gdy wiatr pomyślności w oczy zawieje, gorliwość jak ogień w sercu rozwieje.
I prowadzi wśród burzy zamieci do opuszczonych i głodnych dzieci.
Każdy misjonarz, wiadoma rzecz, musi odwagę pod ręką mieć. Nie taką, która poskromiłaby lwa, lecz taką, która będzie go chronić od zła.
A kiedy stanie na skraju urwiska i zgaśnie nadziei ostatnia iskra, z zaufaniem Bogu ratunek przyniesie i wszelkich perypetii Jezus go podniesie.
Wyjechać nie może też bez pragnienia i gotowości innym służenia, bo Jezus, choć król, ze służbą nie zwlekał, misjonarza posyła też tam, gdzie nikt nie czeka.
Na próżno by się trudził misjonarz tak sprytny, gdyby w jego pracy zabrakło modlitwy. Z Jezusem zatem rozmawia w każdej chwili o tym, co smuci, cieszy albo dziwi.
Nasze najserdeczniejsze życzenia, wyrazy miłości i szacunku pragniemy wyrazić tym, co jest zwykłe, proste i płynące prosto z głębi dziecięcych serc, czyli wspólną piosenką.
Hit sezonu. Fajny numer jest.
Zobaczcie, wasze rodzeństwo tańczy.
Fantastycznie było. Ola jest.
Moje oczy to widziały, moje uszy słyszały, moje serce to pamięta, ręce me to Twoje słowa się sprawdziły, Boże, Tyś jest wspaniały. Moje serce już dostało to, co mi obiecały. Ojojojojojoj, ojojojoj, hej! Ojojojojojoj, ojojojoj, hej! Będę Ciebie błogosławić, będę kochać cały czas. Ty z niewoli i ze śmierci uwolniłeś nas. Ojojojojojoj, ojojojoj, hej! Ojojojojojoj, ojojojoj, hej! Moje oczy to widziały, moje uszy słyszały, moje serce to pamięta, ręce me dotykały. Ojojojojojoj, ojojojoj, hej! Ojojojojojoj, ojojojoj, hej!
Bis! Bis!